Fundament. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie będziemy mogli kontynuować serię odcinków związanych z przypowieściami Jezusa Chrystusa. Wybaczcie mi, że tutaj w tle jakieś tam łóżko stoi i tak dalej, ale nie mam za bardzo warunków do tego, żeby w innym miejscu nagrywać te odcinki, bo nie jestem teraz u siebie. Niemniej jednak zachęcam do tego, aby skupić się na treści, a treść będzie naprawdę bardzo fajna. Pomodlimy się na początek, podziękujemy Panu Bogu za to, że mamy sposobność dzisiaj rozważać kolejny fragment Jego Słowa, a następnie pochylimy się nad dwoma wersetami z trzynastego rozdziału Ewangelii Mateusza. Panie Boże ukochany, chcemy bardzo Ci podziękować za to, że dałeś nam możliwość dzisiaj spotkać się i bardzo Cię prosimy, Panie, o to, abyś dał nam możliwość teraz skupić się na Twoim Słowie, niezależnie od tego, czy ten odcinek będzie odsłuchiwany w samochodzie, czy w zaciszu domowym, czy w trakcie drogi do pracy, czy gdziekolwiek, Panie. Daj, aby Duch Twój Święty znajdował dostęp do serc i umysłów wszystkich, którzy będą tego słuchać, jak również teraz do mojego serca, kiedy będę mówił na temat tych fragmentów, które na dzisiaj zostały przewidziane. W Twoje ręce, Panie, polecamy się teraz i prosimy, abyś czynił swoje dzieło w nas i przez nas w imieniu Jezusa. Amen. Moi kochani, kolejny fragment, w którym jest opisana przypowieść Jezusa Chrystusa, zawarty jest w trzynastym rozdziale Ewangelii Mateusza i tam w wersetach pięćdziesiątym pierwszym i pięćdziesiątym drugim. I czytamy tam tak. Jezus zadaje uczniom pytanie, bo wcześniej mówił o przypowieści o perłach, tak, o skarbie i zadaje im pytanie. Zrozumieliście to wszystko? Oni odpowiedzieli mu tak. I wtedy Jezus posługuje się kolejną ilustracją, kolejną przypowieścią. Mówi tak. Dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebios, podobny jest do gospodarza, który dobywa ze swego skarbca nowe i stare rzeczy.
Bardzo ciekawy fragment. Uczony w piśmie, który jest tutaj e, przedstawiony, nie jest osobą, którą zazwyczaj utożsamiamy, utożsamiamy pod tym mianem, ponieważ uczeni w piśmie wespół z faryzeuszami i saduceuszami byli ugrupowaniem, które było bardzo przeciwne Jezusowi Chrystusowi. Natomiast tutaj kontekst tej wypowiedzi wskazuje, że uczonym w piśmie, w cudzysłowie, jest każda osoba, która decyduje się sięgnąć do Słowa Bożego i otrzymuje jego poznanie, jego zrozumienie. To jest osoba, która jest uczona w piśmie. Więc każda osoba, która zgłębi treść Słowa Bożego, będzie dobywać z niego skarby w postaci starych i nowych rzeczy. Bardzo znamienne jest to, że tutaj są wspomniane stare i nowe rzeczy. Na jakie części podzielone jest Pismo Święte? Czy nie na Stary i Nowy Testament? To jest zastanawiające, prawda? Więc skoro Pismo Święte jest tym skarbcem, z którego mamy dobywać stare i nowe rzeczy, to warto wyjaśnić sobie tą ilustrację. Co to znaczy? Zauważcie tutaj, że gospodarz nie zatrzymuje wszystkiego dla siebie, nie cieszy się próżnie stanem swojego posiadania, nie gromadzi bogactw wyłącznie sobie, ale korzysta z tych dobrodziejstw, które ma zgromadzone w tym skarbcu. Nie dość, że ma tam już pewne skarby zgromadzone, to jeszcze dokłada nowe rzeczy. Jak to rozumieć w kontekście Pisma Świętego? Bóg na początku dał ludziom Stary Testament. Stary Testament, pomimo tego, że dla niektórych ludzi może wydawać się troszkę niewygodny i trudny, jest przesycony na wskroś Ewangelią. Sam Pan Jezus powiedział w wielu różnych miejscach, że Pisma składają o nim świadectwo. Na przykład w jednym z fragmentów, tylko wam teraz nie podam dokładnie adresu, mogę później go znaleźć, powiedział: gdybyście wierzyli Mojżeszowi, wierzylibyście i mnie. O mnie bowiem on napisał. To jest w Ewangelii Jana, tylko teraz nie przypominam sobie rozdziału.
Więc Jezus wyraźnie mówi, że Mojżesz pisał o nim. Po swoim zmartwychwstaniu, w dwudziestym czwartym rozdziale Ewangelii Łukasza jest to napisane, Jezus stwierdził, że o nim jest powiedziane w księgach Mojżesza i u proroków i w psalmach. To jest też bardzo ciekawe, że w takiej kolejności Pan Jezus to wymienia, dlatego że to jest żydowski podział Starego Testamentu, który dzieli się właśnie na pięcioksiąg mojżeszowy. Potem mamy pisma prorockie, czyli wszystkich proroków większych, mniejszych, typu Izajasz, Jeremiasz, Amos, Sofoniasz i tak dalej. I są też księgi dydaktyczne, które rozpoczynają się od księgi psalmów właśnie. Więc Jezus, parafrazując jego słowa, powiedział: o mnie mówi cały Stary Testament. A czym jest dobra nowina? Czym jest Ewangelia? Jest to właśnie poselstwo o Jezusie. O tym, kim On jest, o tym, czego dokona, o tym, kiedy przyjdzie. To jest właśnie Ewangelia. I w Starym Testamencie tylko za pomocą symboli, nie dosłownego przekazu, jest zawarta właśnie prawda o tym, że przyjdzie Mesjasz, który umrze za ludzkość, aby każdy, kto zdecyduje się skorzystać z jego ofiary, mógł być zbawiony i pojednany z Bogiem. Stary Testament zapowiadał nadejście Mesjasza. Natomiast w Nowym Testamencie mamy pokazane, w jaki sposób wypełniane są owe zapowiedzi i proroctwa. I dodatkowo jeszcze Pan Jezus pogłębia pewne zagadnienia, które były spłycone właśnie przez saduceuszy, faryzeuszy i tak zwanych uczonych w piśmie. Jeżeli człowiek przystępuje do badania Pisma Świętego, to błędem jest, żeby korzystać tylko i wyłącznie z jednej części Pisma Świętego. Są tacy, którzy bazują wyłącznie na Starym Testamencie, odrzucając Nowy. Jest to poważny błąd. Dlaczego? Dlatego, że nie mają w ten sposób dowodów, argumentów poświadczających, że to Chrystus wypełnił te wszystkie zapowiedzi, które są zawarte w Starym Testamencie. Natomiast jeżeli ktoś korzysta wyłącznie z Nowego Testamentu, a takie ugrupowania dzisiaj też są, mówią, że Stary Testament się nie liczy, że jest przedawniony, sama nazwa Stary, no to wskazuje na to, tak? No to w tym momencie, jeżeli pozbawimy się Starego Testamentu, bazując tylko na Nowym, to nie zrozumiemy wielu kluczowych ksiąg W tym przede wszystkim Księgi Apokalipsy, która czerpie pełnymi garściami właśnie ze Starego Testamentu. I stąd pojawiają się różne dziwne kwiatki przy interpretacji chociażby tej księgi, jak o jakimś tam antychryście ze wschodu, o jakichś tam muzułmanach, o, o O N Z, o jakichś tam innych bredniach. A w momencie, w którym bazujemy na piśmie jako na całości, to ono jest w tak doskonały sposób skomponowane, że jeden tekst wyjaśnia drugi, jedna część wyjaśnia i uzupełnia drugą. Tak to wygląda. Więc mądry gospodarz, wracając do symboliki tej przypowieści, to jest ten, który skarbca, ze skarbca zdobywa, dobywa zarówno stare, jak i nowe rzeczy. I potrafi się nimi cieszyć i potrafi z nich odpowiednio korzystać. Pan Bóg również chce, abyśmy przy badaniu Jego Słowa potrafili w odpowiedni sposób wydobywać bogactwa zawarte w Starym Testamencie i w Nowym Testamencie, łączyć je ze sobą i w ten sposób cieszyć się pełnią Ewangelii, pełną, pełnią prawdy i w takiej formie przekazywać ją innym. Więc to jest znaczenie tej przypowieści. Pozostaje mi jedynie życzyć nam wszystkim, abyśmy byli właśnie takimi mądrymi gospodarzami, którzy będą mieli to pragnienie osobistego korzystania ze skarbca Słowa Bożego, jak również będą mieli chęć do tego, żeby tym bogactwem dzielić się z innymi osobami. Pomodlimy się. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, z całego serca dziękujemy Tobie za to, że dzisiaj dałeś nam możliwość przestudiować ten kolejny fragment. Daj, Panie, aby lekcja płynąca z niego mogła nam zapaść w serce i w umysł i abyśmy, Panie, wyciągnęli odpowiednie wnioski dla swojego życia. Ty każdemu z nas dałeś i zdolności, i sposobność do tego, aby zarówno badać Pismo Święte, jak i zwiastować je innym ludziom. Nie pozwól, Panie, abyśmy szukali wygodnych wymówek, dlaczego tego nie robimy, albo robimy to w nie takim zakresie, jak powinniśmy.
Mądry gospodarz korzysta z bogactw skarbca i udziela z niego innym. I my właśnie takimi gospodarzami Twojego słowa chcemy być. Pomóż nam w tym, prosimy, przez Twego Ducha Świętego, który uzdolni nas do zrozumienia, przyjęcia i przekazywania tej prawdy. W imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam serdecznie. Zachęcam do tego, abyście zostawili jakiś komentarz pod tym filmem, jakieś swoje przemyśl- przemyślenia, uwagi, sugestie, cokolwiek będziecie mieli tam w sercu i w umyśle. Jeżeli będziecie mieli też jakieś pytania, proszę napisać w sekcji komentarzy albo też wysłać do mnie maila na adres mocny podłoga fundament małpa onet kropka pl. Odpowiadam na każde maile, więc śmiało możecie pisać do mnie, nie ma najmniejszego problemu. I, i co? Polecam się Waszym modlitwom. Jeżeli też chcecie wspierać mój kanał, moją działalność, to jest też taka możliwość. Pod każdym odcinkiem zostawiam dane, które to umożliwiają. I jeszcze raz potwierdzam, że w tym miesiącu pojawi się strona Mocny Fundament, która będzie kompatybilna z kanałem. Więc czekajcie cierpliwie. Za jakiś czas na pewno z wielką ekscytacją dam Wam o tym znać. To powiedziawszy, żegnam się z Wami, życzę Bożych błogosławieństw, miłego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.